Omówmy sobie bardzo istotny temat w pogodzie. Omówmy sobie nowy rok, ale przede wszystkim drugi, na tą chwilę drugi stycznia. Może inaczej, pierwszy i drugi stycznia. To jest bardzo ważna data w modelach numerycznych, szczególnie w modelu G F S. Zarysowane są bardzo, ale to bardzo silne porywy wiatru i warto to już sobie omówić. Moi drodzy, zacznijmy standardowo od pola geopotencjału i widzimy, że jeszcze przed Sylwestrem Polska między innymi będzie w objęciach, w objęciach wyżów. Te wyże oczywiście na południe będą coraz bardziej spychane. My natomiast będziemy dostawali się pod wpływ tej fali, która będzie coraz bardziej obejmowała między innymi Polskę i na Polskę będzie wpływała. No i tutaj właśnie na obrzeżu tej fali utworzą się dwa niże. Pierwszy niż, który przyniesie nam silne porywy wiatru już w Sylwestra oraz w pierwszy dzień świąt, a aczkolwiek te porywy wiatru aż tak silne nie będą. Natomiast za nim powinien utworzyć się niż wtórny i to ten niż wtórny będzie zdecydowanie bardziej niebezpieczny, ponieważ on będzie się mocniej napędzał, będą silniejsze porywy wiatru i tam ta sytuacja pogodowa z pewnością będzie no, raczej tutaj bardzo niebezpieczna i to musimy tutaj wziąć, moi drodzy, mocno pod uwagę. I zobaczmy, co się z tym drugim niżem dzieje. Ten drugi niż bardzo szybko przemieści się między innymi tutaj nad Polskę północno-zachodnią z bardzo niskim ciśnieniem. To spowoduje nagły i bardzo szybki wzrost prędkości wiatru. On następnie przewędruje sobie w kierunku północno-zachodnim, gdzieś w ten sposób. No i to będzie ten moment, kiedy sytuacja dla Polski pod kątem porywów wiatru będzie najtrudniejsza, a więc będzie to w sobotę. W sobotę najmocniej na tą chwilę ma wiać od godzin porannych do godzin południowych. Sprawdźmy sobie temperatury na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, ponieważ to jest też bardzo ważna i bardzo istotna sprawa. Ja już sobie w tym momencie przełączam temperatury i zobaczmy, jak to właśnie wyglądać będzie tego ósmego, znaczy tego drugiego, przepraszam, co ja mówię ósmego. Widzimy spływ chłodnych mas powietrza z północy, ten spływ jest dosyć dobrze wyrażony, natomiast też warto obserwować ten obszar tutaj, gdzie mamy naprawdę bardzo niskie temperatury i tu również za sprawą wyżu znajdującego się bezpośrednio nad Oceanem Atlantyckim oraz niżu znajdującego się nad Morzem Bałtyckim będzie szansa na to, że mocniejsze, Te chłodne powietrze mocniej spłynie między innymi nad Polskę i to spowoduje też większy mróz, który możli-, możliwe, że się pojawi po siódmym. Ale zobaczymy, na razie skupiamy się tutaj przede wszystkim właśnie na tych niskich temperaturach, które będą spływać. Te niskie temperatury za sprawą tego wyżu będą spływać między innymi, niżu, przepraszam, będą spływać między innymi do Polski. Z drugiej strony będziemy mieli cieplejszą strefę powietrza, która będzie docierała chociażby do Polski południowo-wschodniej oraz naszych tam południowo-wschodnich sąsiadów, czyli taka standardowa sytuacja, gdzie mamy najpierw ciepły front atmosferyczny bądź zokludowany front, ewentualnie chłodny front atmosferyczny po drugiej stronie i ten chłodny front atmosferyczny będzie przynosił nam zamieszanie związane z opadami, no ale przede wszystkim my tutaj cały czas skupiamy się na wietrze. Dlaczego ja nie mówię o opadach za bardzo? Ponieważ to jest jeszcze daleki termin na opady i w sumie to jeszcze się kilka razy pozmienia. Jeśli chodzi natomiast o porywy wiatru, no to tutaj mogę Wam powiedzieć, że no, wygląda to całkiem interesująco i niekoniecznie to się pozmieniać może. Oczywiście modele numeryczne tutaj żonglują tymi porywami wiatru, ale wszystko na tą chwilę wskazuje na to, że ten drugi niż, ten niż wtórny, najsilniejsze porywy wiatru przyniesie również w Polsce północno-zachodniej. To będzie no tutaj niebezpieczna sytuacja. Oczywiście u nas te porywy wiatru będą słabsze niż u naszych zachodnich sąsiadów, czy w kanale La Manche, czy na Wyspach Brytyjskich, ale nadal może to być powyżej stu kilometrów na godzinę, więc to możemy powiedzieć przynajmniej na tych wyliczeniach, które mamy, że to może być wichura. Ale no tu jeszcze musimy chwileczkę do tego poczekać, natomiast na pewno wygląda to bardzo podejrzanie i warto na to zwrócić uwagę. Dlaczego mimo wszystko warto jeszcze poczekać? Sprawdźmy, moi drodzy, tutaj bardzo fajne wyliczenia, z tym razem z aplikacji Windy, jeszcze raz z modelu G F S. No i warto już w tym momencie, czyli w nocy z piątku na sobotę, sprawdzić sobie satelitę i zobaczyć ten obszar tutaj. Ten obszar musimy obserwować, bo to tu będzie tworzył się właśnie ten niż. Ten niż potem zostanie pociągnięty przez prąd strumieniowy między innymi nad Wyspy Brytyjskie, nad Niderlandy, Niemcy i nad Polskę, więc tu musimy na to zwracać uwagę. Na tą chwilę jeszcze go nie ma, ale jutro już powinien tutaj na tym obszarze on się pojawić i zaczął, powinien zaczynać swoją wędrówkę w kierunku Europy. Natomiast my już wracamy z powrotem tutaj do Europy samej w sobie. Dlaczego ja tutaj też tak o nim mówię? O, zobaczcie, on już tutaj chociażby w sobotę i w niedzielę jest widoczny.
To, to jest właśnie ten niż i on zaczyna swoją wędrówkę w kierunku właśnie Europy z bardzo silnymi porywami wiatru. W drugiego, w nocy z drugiego na trzeciego i trzeciego. Ja wybieram sobie kolor czarny i sprawdźmy, jak ten niż może powędrować właśnie tego drugiego i, i trzeciego. Sprawdźmy mniej więcej, jak to może wyglądać. dziewięćset siedemdziesiąt cztery hektopaskali. To, co kiedyś też robiłem, wam się to podobało, bo to jest takie dobre porównanie. Tutaj mamy pierwszy, zero pierwszy, pierwszy stycznia o godzinach porannych. Natomiast potem ten niż wędruje sobie bardzo szybko i, i już drugiego będzie nad Morzem Północnym z ciśnieniem dziewięćset sześćdziesiąt siedem hektopaskali, drugi zero pierwszy, więc mamy po prostu taką wędrówkę całkiem normalną. Natomiast później, no i to już by przynosiło u nas bardzo silne porywy wiatru w nocy z drugiego na trzeciego i trzeciego zanurkowanie nad Morzem Bałtyckim dziewięćset siedemdziesiąt siedem hektopaskali. I już mamy trzeci, pierwszy, no i mamy wędrówkę w ten sposób. Następnie oczywiście po tym zanurkowaniu ten niż powinien dosyć szybko polecieć sobie na północ z ciśnieniem dziewięćset siedemdziesiąt osiem hektopaskali. No i właśnie ten obszar tego zanurkowania, ten, ten moment tego zanurkowania przyniesie nam tą najniebezpieczniejszą pogodę, tą, te najsilniejsze porywy wiatru. No to skoro mamy już to, sprawdźmy sobie, jak wyglądał drugi model. Ja dodam, że to był model E C M W F. Sprawdźmy model G F S. No i tu zobaczcie, sytuacja w przypadku modelu G F S wygląda trochę inaczej, nawet trochę mocniej inaczej, bo oczywiście te dwa niże są bardzo dobrze widoczne, natomiast tu widzimy szybsze przemieszczanie się tego niżu, o czym widzieliście chociażby wcześniejsze mapy, więc mamy pierwszy, zero, pierwszy. W nocy ten drugi niż już bardzo mocno by się pogłębił i już by dotarł nad Morze Bałtyckie, czyli tutaj mamy drugi, zero pierwszy, więc wędrówka tych niży jest dosyć mocno rozstrzelona, dosyć mocno rozstrzelona, natomiast później widzimy wędrówkę dalej na północ i już trzeciego on by był już daleko, daleko, daleko na północy, już gdzieś tutaj. No mamy jeszcze jeden model, który warto na tą chwilę zobaczyć, model Icon. Zobaczmy, jak model Icon to widzi. I model Icon jest tutaj bliższy modelowi G F S i to jest dla nas bardzo istotna informacja. Bardzo istotna informacja, bo ona tutaj raczej w tym wypadku, no tutaj bardziej legitymizuje właśnie ten model G F S, chociaż to jeszcze może się oczywiście zmienić. Sprawdźmy. dziewięćset osiemdziesiąt pięć hektopaskali i znów mamy pierwszy, zero pierwszy. Lecimy dalej. Co my tutaj widzimy? Następnie do drugiego ten niż idzie idealnie ścieżką, idealnie ścieżką modelu G F S. A więc tutaj mamy również drugi zero pierwszy i dalej na północ. To by mogło powiedzieć nam mniej więcej tyle, że no, pff, robi się to coraz bardziej prawdopodobne. Oczywiście do tego jeszcze troszkę czasu zostało, ale robi się to coraz bardziej prawdopodobne. Sprawdźmy jeszcze siłę wiatru, którą też warto sprawdzić. Ona da nam troszeczkę pogląd na sytuację, jaka może mieć miejsce. I wybieramy sobie od pierwszego do trzeciego i sprawdzamy Polskę. Widzimy tutaj, że najsilniejsze porywy wiatru byłyby na tym obszarze mniej więcej. To mamy model Icon. Przy czym najmocniej by wiało oczywiście nad Morzem Północnym, w Polsce Północno-Zachodniej, na wybrzeżu i również też Warmia Mazury, Elbląg. Ale model E C M W F pokazuje inną sytuację, bo on widzi inną wędrówkę tego niżu. W przypadku modelu E C M W F widzimy przede wszystkim turbo silne porywy wiatru nad Wyspami Brytyjskimi i tam w szczególności mielibyśmy uderzenie no, bardzo silnego sztormu. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, byłyby silne porywy, ale słabsze. Natomiast sprawdźcie, jak to widzi model G F S. I tutaj mamy kropka w kropkę to, co widzi model Icon. Więc dwa modele, model długoterminowy i model krótkoterminowy, zaczynają się niebezpiecznie potwierdzać. I to może sugerować, że przed nami dosyć niebezpieczna pogoda. Jak będzie, oczywiście zobaczymy, bo do tego jeszcze kilka dni zostało. Natomiast widzimy, że tutaj robi się coraz bardziej dynamicznie i coraz bardziej niebezpiecznie. I, i tu jeszcze oczywiście przejdę do modelu W X Charts, żebyśmy zobaczyli, jak to właśnie widzą modele numeryczne bezpośrednio dla Polski. Zobaczcie, na początku model E C M W F. On widzi najsilniejsze porywy wiatru w nocy z drugiego na trzeciego. Z czego to wynika? Z tego, że ten niż przemieszczałby się wolniej. No i tutaj mielibyśmy najsilniejsze porywy wiatru na wybrzeżu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, na krańcach północno, północnych do pewnie do stu, do dziewięćdziesięciu bądź do stu kilometrów na godzinę, ale to już trzeciego by opuściło nasz kraj. Natomiast model G F S widzi o wiele niebezpieczniejszą sytuację. Model G F S widzi wejście tych bardzo silnych porywów wiatru nad ranem drugiego, czyli w czwartek. Następnie wędrówkę tych bardzo silnych porywów wiatru przez Polskę Północną, tutaj w porywach lokalnie do stu do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, następnie to dopiero opuszczałoby nasz kraj. Więc tutaj maksymalne porywy wiatru, które możemy sobie zarysować, no, dla modelu G F S są naprawdę imponujące. I tak, były już przypadki takie, gdzie mieliśmy takie bardzo silne porywy wiatru, ale na dzień przed już domniemaną wichurą modele numeryczne tonowały i te porywy wiatru były o wiele słabsze. Owszem, były, ale mimo wszystko warto zachować czujność i skupić się właśnie na drugim i trzecim stycznia, bo nawet jak te porywy wiatru będą słabsze, to i tak, i tak będzie dynamicznie.
Tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.